My maker, I do.
Transformers. Ostatni Rycerz.
Witajcie, witajcie, z tej strony Sebu, jesteście na kanale Super Galvatron. Dzisiaj mamy, prawda, teorię o tej godzinie co zwykle. Na wstępie jeszcze wspomnę, że jest nas już siedemnastu, wow, mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej, więc udostępniajcie ten filmik, polecajcie swoim znajomym. I co jeszcze ja mogę powiedzieć? Przechodzimy do teorii. Teoria jest następująca. Kto z nich będzie Prime'em? Czy to będzie B, czy to będzie Hot Rod? W tej teorii właśnie szczegółowo wam to omówię, jakie jest moje zdanie. Piszcie też swoje zdanie jak zwykle w komentarzu, a więc jak zwykle będzie sobie leciał film i ta sama muzyka co zwykle. Ja się tym oczywiście nie przejmuję, mam nadzieję, że wam się te materiały podobają, a więc jedziemy z omówieniem. Dzisiaj omówię yy, moim zdaniem, moim zdaniem, yy, który z nich może być bardziej Prime'em, bardziej, większe podob- prawdopodobieństwo. Yy, niektórzy pisali, że będzie to B, a niektórzy, że Hot Rod na różnych forach. Yy, z racji tego, moim zdaniem, że to Hot Rod, bo wiecie, fani generacji pierwszej jak widzą Hot Roda, to pewnie myślą, że jak zwykle to będzie tak jak yy, film będzie zaczerpnięty, mm, przepraszam, yy, swoimi jakby zawartościami z innych yy, tam yy, animacji i tak dalej, i tak dalej na temat Transformersów. Mi się wydaje, że niekoniecznie Hot Rod, bo przeczytałem o nim dużo więcej. Będzie on miał ponoć francuski jakiś akcent. Będzie on zmieniał się w dwa modele auta. Jedno to jest Lamborghini, a drugie to już nie pamiętam jakie. Wiecie, ja i samochody. Znacie mnie zresztą. <laughs> Po drugie, jest nową postacią i moim zdaniem byłoby to dziwne, że jasna nowa postać jest przez film i nagle w tym samym filmie zostanie mianowana Prime'em, czyli Rodimusem yy, Prime'em, tak? Rodimus Prime, bo potem jak Hot Rod zostanie Prime'em, tak było, znaczy w generacji pierwszej, tam to właśnie miał yy, Na imię Hod, Hod, Rad, nie, Rad, nie, Radimus Prime, tak, Radimus Prime. Yy, uważam, że on nie dostanie yy, tej yy, matrycy dowodzenia, gdyż jest nowa postać i byłoby to trochę moim zdaniem, to jest moje zdanie, wypiszcie swoje, oczywiście jak zwykle, bezsensowne. Yy, druga sprawa, czy to będzie Bumblebee. Dużo z was pisze, że to Bumblebee, bo powinien, mu się to należy. I moim zdaniem Bee za bardzo też nie będzie moim zdaniem Prime'em, gdyż y, Drift, y, oglądałem sobie jeszcze raz y, trzy wszystkie, nie, w sumie cztery, przepraszam, filmy. I moim zdaniem nie będzie on Prime'em z jednego powodu. Drift strasznie na niego narzeka, <laughs> to najbardziej zauważyłem, y, że wiecie, że a tam dzie dzieciak z niego i tak dalej, i tak dalej, i to mówię o tych jego oczach i tak dalej. Ja się też na tym może za bardzo skupiam, yy, ale mniejsza z tym. Yy, yy, co jeszcze mogę powiedzieć? No, Bee trochę, no, moim zdaniem fajnie by jakby był Prime'em, ale jeżeli ktoś ogląda Transformers yy, Prime, a potem yy, Reed animację, to właśnie tam Bee jest tym głównodowodzącym. Nie za fajnie mu to wychodzi, więc tu by było może trochę śmiechu i nie, ale moim zdaniem dowódca, który nie umie mówić i korzysta przez radio, to nie za dobry dowódca. Yy. Znaczy tak, są ludzie, którzy to lubią, ale ileż można jechać, jak ktoś, kto fajnie o tym powiedział, odgrzewany kotlet. Tak, to jest odgrzewany kotlet ten głos. Zamiast, nie wiem, nareszcie dać mu normalny, jak w jedynce, jak już wcześniej tam kiedyś wspomniałem, że on powiedział yy, pod koniec filmu, nawet była ta scena swoim głosem do Sama, yy, i zostawić mu ten głos, albo nie wiem, Hołd niech mu w piątce naprawi, bo to już jest trochę, no, tak jakby Megatron przez cały czas yy, był tym samym Transformerem i tak samo mówił i nie zmieniały się jego poglądy. Tak samo jest z Bibi, nadal ufa ludziom, ufa temu Katie'owi, Jägerowi, wcześniej Samowi. Optimus, widzieliśmy nawet po zachowaniu Optimusa, że on już jakby trochę mniej ufa, nawet yy, jego autoboty mu to przyznają, że szkoda, że wcześniej on tak nie postąpił, ale mm, Bee jako Prime i Hot Rod jako Prime. Ja mam jeszcze inną swoją własną teorię, którą wydedukowałem, że mm, powiem wam, jeżeli byście chcieli, już zaspoileruję, co będę mówił na koniec. Yy, teorię na temat Optimusa, bo bardzo, dla mnie to jest bardzo ważne, bo niektórzy chcieli kiedyś teorię na temat Optimusa i czemu on jest zły, więc mam nadzieję, że się za to zabiorę za następny tydzień. Yy, I zbaczając, zbaczając trochę z tematu, powiem o tym Optimusie, że wydaje mi się, że tytuł Ostatni Rycerz yy, nawiązuje do tego, że to już będzie koniec ery Prime'ów. Nie, że Optimus zginie, ja tego, ja tego nie, ja tego, ja to tak nie, nie ująłem, po prostu będzie koniec ery Prime'ów, czyli on jest jakby ostatnim, tym, ten rycerz, czyli rycerz, yy, może oni to trochę zbyt yy, źle też tam napisali, ostatni rycerz powinien być ostatni Prime, że Optimus jest ostatni i tak dalej. Mi się wydaje, że mogli trochę zgapić, yy, nie powiem z czego, bo bym zdradził następną teorię, ale z czegoś, co już wcześniej kiedyś wam mówiłem, że też oglądam i znam całą trylogię, już tak podpowiem troszeczkę. Więc mi się wydaje, że postawiając fakty jasno, yy, tak, Hot Rod, nowa postać, yy, ma nawiązanie do starej fabuły, ale nie przypomina w ogóle tego ze starej fabuły, znaczy w animacji. Wydaje mi się mniejsze prawdopodobieństwo, najmniejsze w sumie z nich. B mógłby być dowódcą, czyli Prime'em, ale bardziej wydaje mi się, że po, pod koniec piątki nie będzie już Prime'a jako w drużynie, w sensie, tylko B będzie dowódcą, o, tak ujmę, ale już nie będzie, nie będzie po prostu mianowany Prime'em, tylko będzie mianowany dowódcą oddziału Autobotów, o. I możliwe, że już nie będzie tak jak kiedyś i to będzie właśnie ta nowość, ta zmiana. Yy, mi się już wydaje, że Prime właśnie zostanie tą złą postacią i jego już nie będzie w teamie i B albo Hot Rod. Mi się najbardziej wydaje, że to B będzie dowódcą, a nie Prime'em. Więc za zamkniemy na tym, co powiedziałem, mam nadzieję, temat Prime'ów. I mi się wydaje, że nie będzie już Prime'ów, będzie Optimus jako Prime, ale ten zły i Prime'ów, Prime'ów w sensie dowódców już nie będzie. A więc cześć. Jeżeli jak zwykle dotrwaliście do końca, napiszcie w komentarzu, czy w następnym odcinku chcecie teorię na temat Optimusa Prime yy, i jego postaci, jak zmieni się w filmie, czy chcecie teorię na temat Squeeze'a i jakie będzie on miał nastawienie do ludzi. A na razie trzymajcie się i cześć.